Po prostu świetnie. Piątek, weekendu początek, pogoda petarda, ciemno, szaro, ponuro, wieje, leje, au! A wczoraj było dwadzieścia stopni. Witam panowie i panie. Przypominam o łapeczkach, o komentarzach. Reklam nie przewijamy, grosz do grosza i będzie kokosza. Jeśli nie subskrybujesz, a lubisz Nygusika, zostaw subika, żebyś był z filmami na bieżąco. Zaraz polecę na siłownię. Dziś sobie zrobię przysiady na jędrne poślady, tak, żeby wpędzać panie w kompleksy. Nie chcę się tutaj chwalić, ale cycuchy też mam większe od niektórych pań. <laughs> Taki jestem podły i wredny. Mamy tutaj nowego widza na kanale, Bożena Wojciechowska osiem cztery. Bożenka, uważaj, ja czytam wszystkie komentarze. Pomawiasz mnie tutaj w niektórych komentarzach, że niby kogoś obrażam, chcesz to ciebie. Zaraz tutaj obrażę, nawymyślam, nawciskam na wizji. A czemu by nie? Takie poddenerwowanie może wynikać z odstawienia nikotyny. No już ponad trzy miesiące nie palę, no ale po trzydziestu latach palenia we krwi pewnie jeszcze spore dawki tego krążą. Pogoda też ma wpływ, bo mało światła słonecznego i mamy odpływ energii. No, wielu widzów tutaj właśnie pod tym filmikiem, który komentuje, napisało, że mają odpływ energii, chociaż trafiło się kilku tutaj twardzieli, co jeszcze próbują się stawiać. Spokojnie, życie też was kiedyś przeora jak mnie. Też mi się kiedyś wydawało, że jestem niezniszczalny i całe moje otoczenie też uważało mnie za mega twardziela. No ale ręka sprawiedliwości mnie dopadła. Ruch na świeżym powietrzu dobrze robi i kontakt z ludźmi pozytywnymi, pozytywnymi dobrze robi, pozdrawiam. Tylko gdzie tych ludzi pozytywnych znaleźć? Zwłaszcza w taką pogodę, o tej porze roku. No, wszyscy pozytywni noszą maski. Tak to się niby uśmiechają, ale jak się odwrócą, już myślą, że na nich nie patrzysz, to nie patrzysz, to im mina automatycznie zrzednie. Także to jest wszystko sztuczne i na pokaz. Powiem wam, szczerych ludzi jest naprawdę niewiele, a ja zauważyłem w ostatnich dniach po sobie, że dopada mnie fibromialgia. Co to jest, Nygus, fibromialgia? Fibromialgia to jest ból wszystkich mięśni, tak jakbyś miał na całym ciele zakwasy, brak regeneracji. No, Spowodowane moim złym nastrojem. Tak, poczytajcie sobie, co to jest fibromialgia. Jak się tego pozbyć? Podobno są jakieś kąpiele relaksujące i tak dalej. Ale pomimo wszystko idę na siłownię. Trzeba trenować dalej. Może mniejsze ciężary, ale robić swoje. Nie siedzieć na chacie, w taką pogodę się nie dobijać. No, masakra jest. Klara, sama prawda, ja dziś jestem tak rozjechana, że nawet nie mam <laughs> siły komentować. Ale Klara, napisałaś komentarz, gratuluję ci, jesteś bardzo dzielna i wytrwała, nie poddajesz się, jesteś rozjechana, mówisz jak żaba na drodze, ci się nogi rozjechały, <laughs> czy co się tam wydarzyło, to wam powiem szybki kawał. Idzie psychol jakiś sadysta, taki wiecie, nawiedzony, no i na chodniku siedzi sobie żaba. Siedzi sobie na chodniku żaba, zobaczył żabę, to ją rozdeptał, tak że aż żabie oczy wyszły na wierzch. No i patrzy na tą żabę i mówi, i co? Zdziwiona? No, taki kawał <laughs> w taką pogodę. No i tutaj Tadzi osiem sześć, już widzę, że jesteś mocno, chłopie, odklejony. Kiedyś życie cię przeciągnie jak ścierę po podłodze gdzieś w toalecie publicznej na dworcu centralnym, to może zrozumiesz kilka rzeczy, chociaż nie życzę ci tego, ale może kiedy tego doświadczysz, to coś do tego twojego mózgu dotrze. Tadzi osiem sześć. Nygus w dupie się przewraca od dobrobytu. Tutaj akurat masz rację, że wielu ludziom się poprzewracało i nie znają umiaru. Cała ludzkość, człowiek martwi się, czy przeżyje, czy coś zje albo jego zjedzą. Nie słyszałem o kanibalizmie w ostatnich czasach. Może gdzieś jakieś plemiona jeszcze istnieją. Może gdzieś jakiś psycho jeszcze jest, który ma jakąś lodówkę, w której przechowuje nogę sąsiad, sąsiadki przykładowo. Jak wiecie, u mnie wszystko w całości. Dziś jest absolutny brak problemów i nasza natura sama je wytwarza. I tu się grubo mylisz, tu się grubo mylisz, Tadzi. Obejrzyj sobie filmiki psychologów, co mówią w tej chwili, w dzisiejszych czasach młodych osób naprawdę w ekspresowym tempie przybywa, którzy mają problemy natury psychicznej, mają problemy ze sobą, nie mogą się odnaleźć. Jest przewidywane i wspominałem na tym filmie, najwyraźniej masz coś z głową albo ze słuchem, że w roku trzydziestym, trzydziestym piątym maksymalnie większość populacji będzie na mocnych środkach wyciszających, ponieważ depresja będzie jedną z najczęściej diagnozowanych chorób.
Tak, nie złamania, nie przeziębienia, nie biegunka, nie sraczka, tylko właśnie depresja. Także przestań pieprzyć w komentarzach. Oczywiście są ludzie, którzy zmagają się z chorobami swoimi czy bliskich. Mało wiesz o życiu. I naprawdę niektórym takim jak ty przydaje się, żeby życie ich troszeczkę przeorało. No. Ci, którzy często używają alkoholu, oni też mają swoje problemy. Tyle, że nie mają odwagi iść do lekarza, nie mają odwagi iść na odwyk, do klubu A A. Swoje problemy zapijają. Alkohol jest od setek lat i po prostu w ten sposób swoje problemy rozwiązują. Także jeżeli ktoś idzie do lekarza, dostaje tabletki i tak dalej, ja też nie jestem zwolennikiem tego, ale jak jest taka potrzeba, jest taki mus, no to trzeba po prostu iść. Także to, że ludzie sobie tutaj wymyślają, a problemy jak ktoś zdrowy, ale problemy jak ktoś zdrowy. Jeżeli ktoś sobie zdrowy wymyśla problemy natury, że jest niby chory, to jest hipochondrykiem, z tego co dobrze pamiętam. No. Jakie w pracy nie ma na co, na, nie ma na coś kasy, litości. Głupio zacząłeś pisać. Początek komentarza miałeś dobry, ale dalej się rozjechałeś bardziej niż pani Klara tutaj w komentarzu, która napisała, że jest rozjechana. Także... A w ogóle muszę zobaczyć, co ty tutaj wypisujesz pod moimi... Mm-hmm. Nygus, twoja gadka, która leci tu dalej roz... i dalej rozumiem to, ale pomyśl, kobieta zakłada, co rozumiem cię, Nygus, mam super żonę i dwójkę dzieciaków, bez nich nie chciałby mi się dążyć. Tak, to skoro masz dwójkę dzieciaków, to się na nich skup, radzę ci, Tadziu. Bo, tak jak wspomniałem, większość, bardzo dużo młodych osób już w wieku przedszkolnym, w wieku szkolnym podstawowym są stawiane diagnozy, że dzieci mają problemy z depresją. Tak żebyś się któregoś dnia nie zdziwił, twardzielu, że dzieciak do ciebie przyjdzie, będzie chciał z tobą porozmawiać, a ty go odtrącisz, powiesz nie marudź, nie wymyślaj sobie problemów, a potem znajdziesz go gdzieś wiszącego na drzewie. No, no niestety, z takimi jak ty trzeba krótko. I tutaj nagram jeszcze jeden filmik. Usunąłem jednego z widzów, tak komentujących, Tomek, Tomek. Będzie o tej tematyce filmik, bo niedawno tutaj miesiąc temu wydarzyła się tragedia u mnie na siłowni, także może tych twardzieli, co w ten sposób myślę, troszeczkę uświadomię tutaj Maria Kowalska, myślę, że dobrze zrobiłby pobyt w sanatorium, może Ciechocinek. Być może. Może się wybiorę, jak będzie taka potrzeba. Pani Sabina tutaj elaborat napisała. Zobaczmy. Jakby słońce i lato miało rzeczywiście znaczenie na samopoczucie człowieka, to we Włoszech i innych słonecznych krajach nie byłoby depresji. Kilka tygodni temu słuchałem włoskiego psychoterapeuty na YouTube. Powiedział, że jeden Włoch na trzech zażywa leki psychotropowe, to znaczy trzydzieści trzy procent społeczeństwa łyka tabletki, żeby przetrwać. Do tego dodamy tych, co leczą się innymi substancjami uzależniającymi, barabara, tabletkami, bieganiem, innym dziwnym rzeczami. Bieganiem uważa pani za dziwne rzeczy? Ja uważam to za bardzo dobrą formę spędzania czasu prozdrowotną i jeżeli komuś pomaga, to bardzo dobrze, że biega. Lepiej biegać niż brać tabletki. No ale e, pracoholizmem e, to ile ich, e, to ile jest tych, którzy się czują dobrze, znak zapytania. Nie wiem, ilu jest tych, którzy czują się dobrze. Pani jest ewenementem, pani Sabino, bo pani napisała, że w taką pogodę jak dziś właśnie czuje się pani dobrze. Także nie wiem, czy pani mieszkając w Polsce, może tutaj pani bardzo cierpi, powinna się pani przeprowadzić gdzieś, nie wiem, albo chociaż wyjeżdżać na okres <laughs> opadów deszczu do, nie wiem, Wietnamu, Tajlandii, gdzie przez dwa miesiące, trzy miesiące non-stop leje. No tam by pani odżyła, wróciła pełna energii do nas. Przypisywanie słońcu magicznego działania przeciwdepresyjnego jest bzdurą. Pani Sabino, ja panią bardzo proszę, niech pani się doedukuje. Są badania, witamina D trzy jest potrzebna, brak witaminy D trzy powoduje też problemy z depresją. Kiedyś w Norwegii na mm, kasę ubezpieczenie zdrowotne normalnie lekarz wypisywał receptę, a na recepcie było wypisane, że potrzebny urlop w ciepłych krajach i naładowanie się słońcem, ponieważ w Norwegii przeważnie jest tak jak teraz. Nawet w porze letniej rzadko słońce się pokazuje i ludzie tam nagminnie e, chorują na depresję. Także proszę mi takich rzeczy tutaj nie pisać. Ja się świetnie czuję, kiedy wygrzeję swoją nagą, starą dupę na słońcu. Jak człowiek czuje się dobrze psychicznie, jest zadowolony ze swojego życia, akceptuje to, czego zmienić nie idzie, to w każdej porze roku czuje się dobrze. Niech pani to powie tym wszystkim, którzy nawet, nie wiem, Mike'owi Tysonowi, Mohamed Ali i ostatnio jeszcze nie oglądałem wywiad z naszym bokserem Szpilką, który przyznał się, że też podjął próbę samobójczą. No, Tak się wszyscy świetnie czują i sobie radzą. Robert siedem siedem. Stres i uzależnienia różnego typu to ukryci zabójcy i instrumenty władzy. Dlatego najlepiej zarabia się i rządzi ludźmi, którzy się, których się utrzymuje w ciągłym strachu i uzależnieniu. Pozdrawiam. No i do tego oni zmierzają, do tego zmierzają, żeby wszyscy byli nabombani jak misie koala na tapsach i, i dużo nie myśleli, nie protestowali, robili to, co im każą. No, w tym kierunku ten świat zmierza, nie widzicie tego? Wam się wydaje, że wy jesteście wolni, jacy? Maciej. Nygus, pomyśl sobie, chłopie, że dopiero dobiliśmy do półmetku naszego życia. Ja za tydzień kończę czterdzieści dziewięć, także spokojna głowa, po pięćdziesiątce dopiero życie się zaczyna. Pozdrawiam. No to najwyraźniej u ciebie, Maciej, dupa szaleje, e, głowa siwieje, dupa szaleje. Życzę ci najlepszych lat swojego życia w okolicach setki. E, Martin Borowia. To nie są chmury. Nie wiem, co to jest, ale fajne wzorki się zrobiły. Małgorzata Haribibe. Libibe. Nygus i jego następna twarz. Rzeczywiście tak jak księżyc. Nie wiem, o co tobie chodzi, Małgorzata. Nie wiem, czy tu wchodzić, czy nie wchodzić w twoje komentarze. Może zaliczysz komposta po tym filmiku. Może wejdziemy na koniec. Barta Zwak, cześć Nygus, masz rację, coś się dzieje niedobrego, ale trzeba dalej żyć i cieszyć się z tego, co mamy. Zdrówka, pozdrawiam. Pozdrawiam cię, Barta, dużo zdrówka dla ciebie. Zawsze komentujesz, troszkę tam kiedyś napisałeś o sobie. Trzymam kciuki za ciebie i podziwiam. Honda, pozdrawiam serdecznie. Pozdro, Rafał Niewiadomski, pozdro, tu już napisałem. Dario pięćdziesiąt siedem, siema. Siema, ja się czuję bardzo dobrze, czy jest ciepło, czy zimno, czy pada, czy nie. Nie wiem, może sam się wkręcasz w taki nastrój, pozdro. Nie wiem, czy sam się wkręcam, po prostu budzę się rano i patrzę przez okno i sobie myślę, ja pier... No, ja jestem człowiekiem, który lubi naturę, który, który lubi wyjść z domu, nie lubię przesiadywać w domu. Jak widzę, że za bardzo nie ma co robić, bo jest paskudna pogoda, to dostaję po prostu na głowę. Tak już mam, każdy z nas jest, Dario, inny. Martin Borowia. Zombie już jest, odstawić, ograniczać komórkę pięć G, swoje robi mieszkanie blisko anten pięć G, pasza, chemia z biedry, pryskanie z nieba, do lasu z dala od miasta. Do lasu też nie za bardzo, dostaję cały czas tu powiadomienia, nie idź do lasu, alert, uwaga, bo zrzucamy trutki, zrzucamy przeciw robakom, zrzucamy to. Cholera wie, co oni tak naprawdę zrzucają, czy... Także już chyba nigdzie, a i w, mówisz pięć G, w lesie też masz już zasięg telefonu, także jesteśmy usmażeni wszyscy jak w mikrofalówce kurczoki z rożna. Konioni, pozdro.
E, Mariusz Wasilewski. Minimalizm, minimalizm plus. Permakultura równa się wyjście z Matrixa, pełna integracja z naturą, życie według własnych zasad. Kiedyś powstaną takie huby dla ludzi niedocenianych przez system. Relikt przeszłości. Można jeszcze zmienić lokalizację i szukać niszy w innych miejscach. Nawet w Polsce jest to coraz bardziej popularny temat, ponieważ to, co nam szykują, przytłoczy większość ludzi. Słuchajcie, tak, ja ogólnie uważam, że fajną sprawą by było, jakby jakiś miliarder, nie wiem, ktoś normalny taki, właśnie, który pragnie tego spokoju, kupił jakiś kawał ziemi, odgrodził go w taki sposób, żeby nikt tam nie miał wstępu i założył tam po prostu, nie wiem, miasteczko, osadę, jakąś wioskę, gdzie ludzie sobie żyją tak jak chcą, z telefonami, bez telewizorów, bez telefonów. Kto żyje tak, każdy żyje sobie tak jak lubi. Mogą coś uprawiać, mogą coś robić, żebyśmy nie musieli w tym miasteczku nawet podatków płacić, niczego, żeby każdy był wolny i swobodny. Uwierzcie mi, sprzedaję wszystko, stawiam sobie tam domek i już mnie nie ma. Mogę nie mieć Mustangów, samochodów, niczego. Mogę sobie tam być między normalnymi ludźmi, palić ognisko, iść na ryby, żeby była sadzawka, iść do lasu, mieć co zjeść i na dupę założyć. I więcej mi nie jest potrzeba. Krystian Tarka, pozdrawiam serdecznie, Gusik, dużo zdrówka, życzę na swój wiek, elegancko wyglądasz. Dziękuję Ci bardzo. Chris chodzi ze mną na siłownię, także wie, jak Nygus wygląda bez koszulki. Nasz psycholog w okowach myśli, pozdro. W okresie jesiennym zauważalny jest spadek nastroju. Nasilają się objawy w zaburzeniach afektywnych zwłaszcza. Występuje też sezonowe zaburzenie afektywne, S A D. Choroba afektywna sezonowa H A S. To trudny okres i czas dla ludzi zmagających się z dolegliwościami natury psychicznej. Dobrze, że poruszyłeś ten temat. Pozdro, Nygus. No dzisiaj oglądałem audycję psycholog i powiedziała, że jeżeli ktoś miał epizody depresyjne, to jest jak okręt i powraca cały czas do portu. Nie da się tego pozbyć raz na zawsze, jest to bardzo ciężkie. Także trzeba się liczyć z nawrotami. Andrzej Antoni Zgórski, pozdro. Perun, medytacja. No właśnie dzisiaj słyszałem, Perun, od psycholożki, że medytacja nie zawsze się sprawdza, a nawet może być w niektórych przypadkach szkodliwa, bo za, za głęboko człowiek się w to e, zapuszcza. Tomasz Tomaszewski, Nygus, piona dla ciebie, pozdro, pozdrawiam. E, Siwy napisał, listopad, grudzień, styczeń to największy śmietnik w klimacie umiarkowanym, ciemno, zimno i gówniano. Dopiero co wróciłem z Turcji, za dnia miałem dwadzieścia osiem stopni, e, <clears throat> pełna patelnia. W listopadzie turystom już zimno i zakładają bluzy z kapturami, bo momentami wtedy spada do osiemnastu stopni. Bardzo dobrze im się wylosowało. <clears throat> No to co, Siwy, pakujesz się, jak nie masz tutaj zobowiązań, wyprowadzasz się do Turcji, masz to na co dzień.
Jomoto, człowiek jest gatunkiem stadnym, dlatego wynikają takie stany depresyjne. Tego nie da się uniknąć, jeżeli jesteś osobą samotną. Pozdrawiam. Dlatego wychodzę na siłownię, tu, tam, w sklepie, próbuję z ludźmi pogadać. Ja wszędzie próbuję z ludźmi pogadać. Pisaliście w komentarzach, Nygus, a może ktoś nie chce rozmawiać, a gówno mnie to obchodzi, ale ja wychodzę z domu i chcę z ludźmi pogadać. Nie stoję nad nimi godzinami. E, w okowach myśli, pozytywności dla was, ogrzewajmy się dobrem. Pozdrawiam. No to najlepiej przy kominku z jakimś winkiem, z jakąś fajną panną ją przytulić, kocyk, pogadać sobie, zapalić świeczkę, odłożyć te zasrane telefony, nawet telewizji nie, włą- telewizji nie włączać, ewentualnie jakąś fajną muzyczkę, zrobić sobie nastrojowe światło, jak masz taki kominek w chacie, ogień się pali, ogień uspokaja. A może bym napalił w chacie <laughs> dziś na środku pokoju ognisko? Ja pierniczę. Co za pomysły, Baca się pojawił. Witam wszystkich wiernych fanów kanału, życzę powodzenia w dalszych działaniach. Stary Baca, dzięki za to, że jesteście na kanale. Życzę wszystkim zdrowia oraz sukcesów w życiu codziennym. Życzę Stary Baca, dzięki. Baca, pytałem cię nieraz w komentarzach, pisałem, czy ty nadal palisz, czy może już przestałeś palić? Ponieważ pisałeś, że też rzuciłeś. Udało ci się wytrwać, czy nie? Trzymam kciuki za ciebie. Unkle Zigi, pozdro. E, Sabina Runka, jest, jest, jesień jest piękna. No piękna, ale ma coś w sobie takiego dołującego. Krakowianka. Piękny plener i piękne miejsca dla re, rekreacji fizycznej i psychicznej. A pan tak się negatywnie nakręca. Jakaś metoda, sposób medytacji by się przydała. Niektórym pomaga modlitwa, przy której mózg się na tym skupia. Jakoś to długo, jakość tak długo istnieje, więc daje sobie radę w tym świecie niedoskonałym, a okresami brutalnymi, gdy są wojny czy inne kataklizmy. Krakowianka, nie wiem, jesteś chyba jakaś mocno uduchowiona albo nawiedzona. Na chwilę da się odwlec te myśli. Ja pójdę na trening, też odwlokę te myśli. W trakcie nagrywania w ogóle nie myślę o tym, co się wkoło dzieje, bo muszę się tutaj skupić, a wszystkie filmy są w całości i to mi pomaga. Także lubię sobie nagrać filmik, bo wtedy wiem, że mózg mój się wyłącza na tą chwilę. A Patryk Sawiński, byle do wiosny, Nygus. Też mam ostatnio momenty, że nie jest mi za wesoło, ale wierzę, że jeszcze słonko zaświeci. Pozdro, głowa do góry. Słonko pewnie zaświeci jeszcze, no przecież czemu ma nie zaświecić? Sławomir, Sławomir, siema, niech ta pora roku będzie nie wiadomo jak piękna. Ja od zawsze do tej samej wiosny jej nienawidzę, a jeszcze jak masz jakieś problemy, to już całkiem masz dość. Spotkałem w markecie jakąś kobietę, stojąc do kasy, powiedziała mi, że ona taką pogodę uwielbia, a szczególnie jak pada deszcz. Może panią Sabinę spotkałeś? <laughs> Pani Sabina w Poznaniu mieszka. Szczególnie jak pada, powiedziała mi, że szczególnie pada deszcz. Spojrzałem na nią jak na wariata i czekałem, żeby jak najszybciej wyjść. Pozdrawiam i oby do wiosny.
No, do wiosny tak, no za chwilę w ogóle te drzewa będą gołe, teraz to jeszcze jakieś liście, jeszcze kolorowo, za chwilę w ogóle będzie szaro, ponure już. Au, już mi się wyć chce, normalnie masakra jakaś. Arek, pozdrawiam cię, Aras. Dawniej przesilenia jesienno-zimowe przechodziłem bezproblemowo, teraz po prostu jestem tak zwana dętka, no cóż, myślę, że to starość małymi krokami się zbliża. I nie ma rady na układy, zwariowane czasy też mają wpływ gonitwy, zmartwienia, cóż, przyjmuję wszystko jak jest, gdyż wpływu żadnego na to nie mam. Pozdrawiam serdecznie, ziomal, miłego wieczoru. Ja kiedyś też tak miałem, że tego nie przechodziłem aż tak. Słuchajcie, ciężko. Monika Wasilewska. Pozdro, Arek. Posłuchaj, rozmawiam ze znajomymi pięćdziesiąt plus, wszyscy niemalże mają takie stany jak ty. Co rano ta sama jazda, więc nie jesteś sam. Leki, apatia, frustracja, stany depresyjne i tak dalej. Powodów jest wiele, wiek, przekwitania, hormony robią swoje. Może ja też przekwitam, nie wiem. Od, odpowiedzialne między innymi są za samopoczucie, spada serotonina odno, odnośnie twojego kaszlu, oczywiście oczyszczają ci się drogi oddechowe od niepalenia. Ja nie mam żadnego kaszlu, ja mam chrypę cały czas i coś mi stoi w gardle, ale ja kaszlu nie mam, w ogóle nic mi się nie odrywa po tym rzuceniu palenia. To też jest, słuchajcie, dziwne. Zobaczcie, godzina siedemnasta, już ciemno się robi. Ja pierdzielę. Zaraz lecę na tą siłkę. No, także jak widzicie, sporo ludzi tutaj pisze, że ma podobnie, ale kilku oderwańców się znajdzie i wiecie. Tomkrzyt, jesień i zima przytłacza mentalnie człowieka, bo człowiek pochodzi z Afryki i nie jest psychicznie przystosowany do życia w takim klimacie i na tej szerokości geograficznej. Jak z Afryki? To czemu ja jestem biały? Czemu muszę się opalać? I dlaczego nie mam? No czekaj, muszę sprawdzić, aż tylko żebyście tutaj na wizji nie zobaczyli. No nie, no na X X L to on nie wygląda, inaczej bym został gwiazdorem filmów dla dorosłych, no. Ale z takim sprzętem to ja mogę iść, wiecie gdzie. Na ryby z taką glizdą <laughs> i to jeszcze nie za wielkie okazy łapać, bo co na to może wziąć? Może jakieś miniaturki. No, lecimy dalej. Klimacie. Taka ciekawostka, jeżeli po, poprowadzić linię na mapie Europy do Glasgow przez Hamburg, Warszawę do Kijowa, to na północ od tej linii żyje tylko dziesięć procent populacji Europy. Nie wiem, czy jeszcze się nagrywa, coś mi tu piknęło, czy coś się przerwało, coś się skończyło. Nie mam bladego pojęcia, może podzieli mi na dwie części ten filmik. Lecimy. Lili pierwsza, pozdrawiam serdecznie, Nyguzik i życzę spokojnego wieczoru. A tutaj ci odpowiedziałem. Ewa Lidia, warto zajrzeć do Kaliego Grafiesi, ciekawe doświadczenie, nie wiem o czym piszesz. Krzysztof Maduzia, teraz jest kolorowo, potem zima i będzie do dupy.
No i tutaj ktoś napisał jeszcze komentarz, Stanisław Kraszewski. Powtórzę komentarz z innego forum. trzy procent ludzi myśli, dwa procent myśli, że myśli, a dziewięćdziesiąt pięć procent prędzej umrze niż pomyśli, szczególnie po szczypiarach. Pozdro Nygus. Nie wiem, wszyscy o tych szczypiarach i że to niby tak zaszkodziło. Nie wiem, no może zaszkodziło coś. Martin Borowia. Haro, kon- kontrola pogody do wiosny, nie będzie praktycznie słońca, tylko sztuczne deszcze. Niektórzy tak twierdzą, ale to są różne teorie. Patagonas, czasy ostateczne, upadek iluzji, przemiana naszych ciał, upadek systemu niewolniczego, ludzie są od siebie oddzieleni. No są i to mocno. No i tutaj Andrzej jeszcze napisał komentarz, alkohol też można uznać za antydepresant, bo po co się pije, żeby właściwie nie myśleć. Mi jeden powiedział, że on jak się napije, to właściwie przestaje myśleć i ma wywalone. Ja tak na to, jak na to spojrzeć, to już ponad połowa jest na antydepresantach. No tak, i to od x lat. Adam Nygus, życie to nie bajka, walcz i do przodu, dajesz radę. Cały czas walczę, idę do przodu, próbuję się ogarnąć. No dobra, chyba wszystkie komentarze tutaj mamy zaliczone. Z tego co zauważyłem. Troszkę się pospieszyłem. Także lecę trenować te poślady. Pozdro, udanego weekendu. Głowa do góry. Hej.